Dzień dobry, ze mną minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus z czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Kuriozalna ustawa, rolnicy zamiast jechać, kosić zboża, zamiast ustawiać swoje maszyny, zamiast budować bezpieczeństwo żywnościowe kraju, to będą na aplikacji robić co?
Kolejne są warunki postawione polskim rolnikom, aby wprowadzili w aplikacji wszystkie opryski środków ochrony roślin. Przecież wiemy, ile tych oprysków różnych jest i rolnicy, którzy niejednokrotnie nie pracują w ogóle w internecie, nie mają nawet komputeru, bo wielu rolników w Polsce jeszcze nawet nie ma komputeru. Mówimy o starszych osobach, o starszych rolnikach i w tym momencie ustawa rządowa, która mówi o tym, że ma obowiązek wprowadzać to w system, w aplikację i jeżeli nie, to będzie za to karany. Drodzy Państwo, kolejne stawiane są wymogi polskim rolnikom. A czy stawiane są takie same wymogi rolnikom ukraińskim? A czy stawiane są takie wymogi rolnikom z krajów Mercosur? No nie, tylko polskim rolnikom.
Obecny rząd niszczy polskie rolnictwo, będziemy sprzeciwiać się tym chorym przepisom. Rolnik ma budować bezpieczeństwo żywnościowe kraju i znać się na swojej robocie, tak jak dotychczas, a my będziemy walczyć o to, by te szkodliwe przepisy zlikwidować.
Będziemy walczyć o prawa polskiego rolnika.
I o polskiego rolnika, i o polską zdrową żywność.